A tu na dobranoc uruchomiłem sobie jeszcze na komputerze, w którym, w którym tutaj przerzuciłem też monitor, mam rozszerzenie monitora. Uruchomiłem sobie oprogramowanie do tego miernika, który mam już od dłuższego czasu, a, a w zasadzie nie korzystam z nim na komputerze, ale z racji tego, że tutaj powstało to stanowisko pod mikroskop, w przyszłym tygodniu rozwinę to jeszcze bardziej, ale widzicie, do miernika Uni, U N I T U T osiemset trzy, właśnie to jest ten multimetr. Takie oprogramowanie jest dołączone i to wszystko leci na żywca, więc będę mógł sobie fajnie to tutaj ten obraz przechwytywać, pewnie jakimś O B S-em na początek, no i mieć jakieś fajne nagrania z tego, co, co robię. Tutaj widzowie też mnie niejednokrotnie prosili, żeby więcej kamer postawić. No nie mam za bardzo tutaj e, takiego mm, pola do popisu, ale będę się starał, żeby z różnych perspektyw i wrócę do tej perspektywy, gdzie kamera skierowana była na przykład od góry na moje ręce. Wiadomo, żeby było widać, co się dzieje i co jak robię. Także tutaj dostałem komentarz od widza, że ładnie wszystko tłumaczę, no ale przydałoby się jeszcze to rozwinąć, więc jak widzicie, powoli się rozwijam. No i będziemy działać. A co tam widać? A nic nie widać. Widać to dopiero będzie. No, także w tym momencie mam już na komputerze odczyt rzeczywisty z miernika.